Już za chwilę studenci przejmą władanie w mieście. Przygotowaliście mnóstwo atrakcji. Powiedzmy, jak w tym roku będą wyglądały Juwenalia Płockie.
W tym roku Juwenalia Płockie rozpoczynają się od gry terenowej już w środę. Pierwsza z atrakcji, która czeka na studentów. W tym roku tematyka gry to mitologia nordycka. Stacje będą rozmieszczone po całym mieście i jak zwykle studenci mogą tutaj odkrywać różne zagadki. W czwartek przechodzimy następnie do koncertu głównego, który tradycyjnie odbędzie się na terenach Zielonych Politechniki Warszawskiej. Imprezę zaczynamy od 18:30, koncerty zaczynają się od 19:00 i potrwają do godzin nocnych.
To powiedzmy, kogo zaprosiliście w tym roku.
W tym roku postawiliśmy na artystów częściowo z generacji Z, troszeczkę klasyki. Będzie to Julia Rocka, Janusz Walczuk, OSTR, Letni Chamski Podryw oraz Zeus. Również będzie DJ, który będzie zagrzewał do zabawy i również po wszystkich koncertach jeszcze troszeczkę zostanie z nami, aby studenci mogli się troszeczkę jeszcze wybawić. Podczas wydarzenia, podczas koncertu będą takie atrakcje jak food trucki, fotobudka 360 stopni, strefa chill out, więc na pewno nie będzie, tak, każdy znajdzie coś dla siebie.
To też jest impreza, akurat ten odcinek, ten fragment, to jest również dla mieszkańców Płocka, prawda? Bo każdy może przyjść z wami się bawić. Czy są bilety? Jeżeli tak, to w jakiej cenie?
Wydarzenie jest otwarte, nie jest biletowane, jako takie już z niektórych juwenali w Polsce, które są organizowane. Jedne chyba z ostatnich, które są dostępne dla wszystkich, które nie są biletowane. Co jest najważniejsze, uważam, jak na razie nie myślimy jeszcze o tym, aby biletować imprezę, chociaż takie głosy się pojawiają, zwłaszcza że niektórzy tutaj krytykują line-up czy coś w tym stylu i mówią, że chcieliby zapłacić, ale mieć lepszych artystów. Pomyślimy o tym, może to już akurat nie ja, ale moi następcy gdzieś w tym wszystkim się odnajdą i możliwe, że zrobią wydarzenie biletowane, co może również podniesie jego jakość. Chociaż nie ukrywam, że uważam, że i nie ukrywam, że to wydarzenie moim zdaniem jest i tak bardzo dobrze zorganizowane.
To jest czwartek, czyli taki dzień koncertowy. W piątek od rana będziecie na ulicach miasta, bo tradycyjne myto.
Tak, wracamy do tej formuły. W tamtym roku nam się troszeczkę nie udało, nie było zainteresowania. W tym roku mamy już zebrane grupy, które będą zbierać właśnie myto na płockich skrzyżowaniach od godziny 5 do godziny 13.
A to są jakieś konkretne skrzyżowania, na których ulicach najwięcej studentów będzie można spotkać?
To będą główne skrzyżowania, takie naprawdę, w których przyjeżdża jest największy ruch, aby zebrać najwięcej pieniędzy, jak wiadomo. Także tutaj jeszcze ciężko mi określić, które to będą dokładnie, ale na pewno te na głównych arteriach miasta.
Czyli krótko mówiąc, wspieramy studentów, bo pieniądze przeznaczą na szczytny cel, jakim jest impreza, <laughs> zabawa po prostu.
Dokładnie tak. Część zawsze jest gdzieś tam przekazywana na jakiś cel charytatywny.
Też w piątek czekać będzie studentów turniej w piłkę nożną, więc zwłaszcza, że jest mieszany, więc i dziewczyny, studentki i studenci mogą się wykazać grą w piłkę nożną. Następnie w sobotę będzie turniej piłki plażowej na Sobótce. I jeżeli chodzi o wieczór, to Wcześniakonalia na Domu Studenckim Wcześniak. Taki piknik dla studentów z grillowaniem, z imprezką.
Rozumiem, że na wszystkie te elementy studenci mogą przyjść, nie wiem, obowiązuje legitymacja studencka, czy ewentualnie autobusy komunikacji miejskiej też są dla was tutaj w jakiś sposób bezpłatne, możecie z nich korzystać w ramach Juwenali?
Jeżeli chodzi o to, to tak, jak najbardziej tutaj wydarzenia są otwarte dla studentów. Tak jak na turnieje obowiązują zapisy, jeszcze drużyn, tak samo w grę terenową, tak samo my to, tu są zapisy i oczywiście każdy może tutaj się zapisać i stworzyć swoją drużynę. Jeśli chodzi o autobusy komunikacji miejskiej, czekamy jeszcze na decyzję pana prezydenta, na wprowadzenie zarządzenia, złożyliśmy odpowiednie pismo i czekamy na dobre wieści, że komunikacja miejska wtedy będzie bezpłatna dla studentów.
A powiedzmy, czym tak naprawdę są te juwenalia? Te juwenalia są dla studentów, tak? To nie jest przecież tylko czas takiego wytchnienia przed sesją, ale chyba coś więcej.
Myślę, że to jest dobry rodzaj integracji, tak? Zwłaszcza, że po tych czasach pandemicznych, gdzie już jesteśmy troszeczkę po tym czasie, ale wydaje mi się, że nadal potrzeba tej integracji i tej zabawy studenckiej, w studenckim gronie zwłaszcza, tak? Gdzie żeby ludzie się bardziej poznali, nabrali więcej tutaj takiej pewności w środowisku, zwłaszcza po tym wycofaniu, po takim czasie.
Tym bardziej też, że chyba organizują trzy uczelnie tą imprezę wspólnie, zatem to też będzie chyba taka, powiedzmy, wymiana.
Tak, w tym roku organizują trzy uczelnie: Akademia Mazowiecka w Płocku, Politechnika Warszawska Filia w Płocku i Szkoła Wyższa imienia Pawła Włodkowica w Płocku. Więc wydaje mi się, że naprawdę będzie to świetną, świetną okazją do wymiany doświadczeń na gruncie tutaj akademickim, tak? Z każdej z różnych kierunków są różne pomysły, różne tutaj takie tematy, więc wydaje mi się, że naprawdę będą mogli tutaj poznać się lepiej.
O ile o dobrą zabawę zadbacie wy, to myślę, że tylko pogody tutaj wam życzyć, żeby te juwenalia przebiegły w taki sposób, w jaki sobie zaplanowaliście.
Tak, tutaj nie ukrywam, że sprawdzamy cały czas pogodę na nadchodzące wydarzenie. Co sprawdzamy jakiś serwis, to gdzie w każdym miejscu pokazuje inaczej, ale łudzimy się, że będzie piękne słońce i naprawdę pogoda dopisze, a z czym publiczność na koncercie głównym.